Cześć! Witam Was. Nowy update w Brookhaven, czyli to ostatni dzień stycznia, jest 2025 rok, czyli to nowy update Centrum Opieki Dziennej i Adopcja remodelowany. Zobaczymy. Więc co? Wow. Wow, wow. Idziemy po tutaj. Siadamy. Okej, tak. O, można tak pracować. Ale nie ma animacji takiej emotek. Więc się spodobało. Jest super. Taki nowy update. Tego już nie było. Tak? Tego nie było. Taki to trochę starszy. To jest trochę stare. Czyli pierwszy Brookhaven. Spodobało Ci się nowy update tu? Remodelowany? Jeśli tak, to subskrybuj kanał i lajka. Tak. Teraz tylko wyłączam nagrywania.